Siema YouTube, witam serdecznie, to znowu ja, wasza morda łysa w internecie, kurwa. dwudziestego czerwca wyszedł nowy trailer do gry, która jest połączeniem God of War, Uncharted i Assassin's Creed w jednym. Z opisu wynika, że to jest trzecioosobowy, liniowy action adventure game. To co więcej ciekawego można powiedzieć. Setting jest w czasach Dungang, w czasach Dungang Uprising w osiemset czterdziestym ósmym roku przed Chrystusem. Unreal Engine pięć, kurwa, kolejna gierka na U E pięć. <laughs> Każdy wie, co z U E pięć robimy. Z U E pięć robimy to samo, co z konsolowcami, czyli co? Jebiemy. Dziękuję serdecznie. Na tym w sumie mógłbym już skończyć ten odcinek, ale chipsik na drogę i odpalamy. Jeżeli to jest zrobione na U E pięć, to to wygląda ładnie. To trzeba przyznać. Jeżeli to jest cinematic zrobiony na U E pięć, to ładnie wygląda.
大唐还在的时候，丝路上的灯火从西域一直亮到长安，
Bardzo dobrze, że dali angielskie napisy, bo oni chuja nie rozumieją, co on gada.
能点亮天上的星河。
大唐离我们太远了，神佛还会庇佑河西吗？
Ty, mocne.
我是认真决定的，我还是想再试一次。
Ale chłopy tak losowo mówią. To ale Wukong?
今日
Nie.
我们所流的血，是为了把大唐带回来。
twenty-four Entertainment Studios.
我们必须在破城之前把阿宁带 出来。
Kurwa, dobrze wygląda. Oho. Oho, Assassin's Creed troszku, troszku Assassin's Creed. Młotkiem to przez łeb dostał. Dużo się dzieje na tym cinematiku, widzę.
阿宁，等着我。
Okej. Okay. Luta.
阿宁，阿宁，
Ej, staro wygląda ten typ, mega staro. Na, jak na protagonistę.
阿爷，我将追随沙州一举。
Shonsu Uprising, okej.
去长安，你这是让他们去送死！
Ale kombat. Ej, dobry finisher tam był. Aj. Oho, ho, ho, ho.
输赢成败皆如沙上之塔，风来即散。唯众生之苦，常漫于天地之间。
Kurwa.
回家吧，这些毫无意义。有人，
Oho, ho. Great Tang Dynasty. O, kombat jest dziwaczny. O!
到头来，除了死更多人，
No ale wygląda to bardzo ładnie. Urywa. Oho.
没有我的帮助，你走不出这片沙漠。
Ghost of Tsushima też mi się przypomina, no. A tu widzę mocno, no w chuj azjatycko, dlatego jeszcze yy, indyjskie klimaty, klimaty Hindu widzę. Widzimy, jakieś jeszcze są różne zagadki, puzzles. Kurwa, ty, przecież to jest jak w jakimś filmie akcji przez Hollywood zrobione.
如果神不 肯拯救我们的部族，那就 让我来。
Oho, ale zasuwa laska pod tymi gołymi stopami. Kurwa, dobrze wygląda ten, ten, ten cinematic. Cinematic to jest mieszanka z gameplayem jeszcze, ten trailer.
阿娘，等着我。
十对信使，每个人都做好了有去无回的打算。
Is prepared to die. O kurwa. Ej, ten ostatni... O! Chciałem powiedzieć, że to ostatnie zdanie było mocarne. Oho, całkiem nowa historia jest pisana tutaj, widzę. Nie wiem, co myśleć. No, zaskoczony jestem, zaskoczony jestem magicznie tym. Tutaj, od razu, od razu rzuca nas w akcję.
我们必须在破城之前把阿 宁 带出
Czyli rzeczywiście jest to takie połączenie. Jest to takie połączenie Uncharted'a, jest to takie połączenie Assassin's Creed'a. Ktoś tam niżej napisał, że jeszcze God of War'a, ale nie jestem pewny, że God of War'a. Ale, ale może, może ten, ten fighting, fighting system będzie podobny do God of War'a. Ten combat wygląda bardzo fajnie.
I takie filmowe, filmowe ujęcia, gdy wszystko się, wiecie, wszystko się wali, rozpada. I albo, nie wiem, ta lawina, którą widzieliśmy wcześniej, ta lawina leciała tutaj na przykład w tym ujęciu. No to są, to są normalnie jak w jakimś hollywoodzkim filmie, nie? Wow. Burza piaskowa też zajebista, jak tymi końmi. O, tutaj. Szkoda, że to jest linearna. To takiego stricte, jakby takiego otwartego, otwartego świata nie będzie niestety. No wygląda to mocarnie, no nie mogę powiedzieć, że nie. Wygląda to mocarnie. Ten fighting style, fighting system może być, może być spoko. Czuć tu śwież wiołu? No, rzeczywiście, no bo je, jest takie, że jak, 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 się, jak się wpatrzyłem, to, to rzeczywiście jest takie, że kurwa oni się wpierdalają, wiesz, w nie lada burzę piaskową. Tutaj, albo tutaj chociażby, tak? Tymi końmi gdzieś kawałek dalej jechali. Tutaj to było. Jeszcze raz zobaczmy. Rozwala to. O. No jakby, jakby nie wiadomo, co się dzieje, nie? Nie wiadomo, w jakim miejscu są tak naprawdę, tylko widać włożyć ten piasek, te przebitki, gdzie są, gdzie tą podłogę widać, podłogę, ziemię. Mm, to też, też daje, daje fajnie klimatu. No to mamy, mamy protagonistę, który jest, który jest jakimś jednym z messengerów. Mm, dowiaduje się, że jego syn gdzieś tam poszedł na jakąś uprising, to jest, e, Boże Święty, powstanie, na jakieś powstanie, żeby walczyć, walczyć z jakąś tam dynastią. No i, no i ojciec tego nie chciał i chyba ojciec go szuka z tego, co widzę. No i poznają różnych ludzi po drodze, między innymi. No i ta końcówka nam mówi dużo e, o w tym miejscu. O, tutaj. Ta końcóweczka. Wysłaliśmy dziesięć drużyn, e, dziesięć drużyn e, składających się z gońców i każdy z nich, każdy z nich jest, jest, e, jest przygotowany, przygotowany na to, na to, żeby, na to, żeby umrzeć, czyli tu pokazują to takie oddanie, oddanie sprawie. Jakiś tam great cause mamy, główny cel. Gra wygląda dobitnie na tych, na tych, na tych cinematikach. I nawet sama rozgrywka jako tako, no popatrzcie tutaj, no to przecież, no jak to na, rzeczywiście, U E pięć, Unreal Engine pięć, nieszczęsny, no wygląda tutaj. Jeżeli chodzi o takie różne miejsca, taką grafikę to wygląda dobrze. No i te niektóre sekwencje, które nam pokazują, naprawdę oddają klimat miejsc tych, w których to się dzieje, w, w, w których to się dzieje wszystko. No i rzeczywiście czuć ten dreszczyk trochę adrenaliny, że ciągle coś się dzieje.
追随沙州一举。
No i tu mówimy o tym Shan Tzu, Shan Tzu Uprising, o to powstanie Shan Tzu.
去长安，你这是让他们去送死！
No i tutaj poznajemy jakichś ludzi, te walki różne. Jestem ciekawy, jak te walki będą wyglądać, bo tu wyglądają bardzo, bardzo płynnie. Te takie, te, o właśnie, to pary, to pary tutaj wygląda na za, naprawdę nieziemsko. Przypatrz się, bach, fu, jak ściągnął sobie to jeszcze, nie? Zajebiście to wygląda.
Także naprawdę, naprawdę kombat tu będzie rewarding. Mam nadzieję, że wygląd kombatu jest rewarding, ale mam nadzieję, że mechanika kombatu też będzie rewarding, bo to, że będzie wyglądać, to swoją drogą, ale mechanika musi być też na miejscu, żeby to miało ręce i nogi, żeby to rzeczywiście się dobrze grało, a nie żeby klikało się jeden guzik i wiesz, i tyle, nie?
输赢成 败皆如 沙上之大，风来为众生之长安，天地之间。
No to jest liniowa, liniowa gra, e, więc zobaczymy, na ile będzie i jak, jak bardzo zamknięte tereny będą. No a ten kombat wygląda tutaj bardzo ładnie. Rzeczywiście.
出了更多人，
I czuć, czuć tak trochę ten impact tych ciosów, które rzeczywiście wchodzą w, w armor, nawet jak się ogląda.
到头来，出了更多人，
No jest takie, że on tak musi szarpnąć rzeczywiście, jak, jak przebija się przez ten, przez ten armor. Te miejsca, gdzie jest właśnie dużo partikli, czyli burza piaskowa, czy też... O, ten w ogóle, to miejsce w ogóle jest bardzo ładne. To bardzo, to bardzo ładnie wygląda. Jak wypuszcza tego sokoła, czy co to jest innego.
没有我的帮助，你走不出这片沙漠。
O, to nawet nie jest Hindi, ja mówiłem, że jakieś są nawiązania do Hindi, ale nie. Chociaż tak, no to, a nie, to nie, chuj wie, już szczerze powiedziawszy. Trzy osoby, jakieś tutaj są cztery nawet osoby. Zbierają jakieś informacje. No taki Uncharted, taki Uncharted, taki God of War z tym kombatem, jeżeli mówimy o, tego, o, o, o tym God of Warze nowym. Uncharted, God of War i jeszcze Assassin's Creed. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że... Miejmy nadzieję, że zrobią, zrobią otwarte, znaczy że to jest liniowa, tak? No to mam nadzieję, że zrobią taki, taki półotwarty świat, na przykład jak był w, jak był w, nie wiem, w Assassinie jedynce. O, bo był, był. Nie przychodziło się jakby z lokacji do lokacji, tylko rzeczywiście było takie miasto. Ja bym chciał, żeby to było podzielone na takie lokacje, miasta, większe, mniejsze, prawda? A żeby to nie było takie, wiesz, stricte ładujesz się do przodu i tak dalej. Ja chciałem, żeby to było właśnie God of War Ragnarok albo God of War po prostu z dwa tysiące osiemnastego roku, w, w którym rzeczywiście można było sobie pochodzić po tym świecie, nie? Chciałem, żeby tak to wyglądało, bo rzeczywiście to może mieć, to może mieć naprawdę duży potencjał. No i Unreal Engine pięć, no potencjał graficzny to naprawdę ma. Miejmy nadzieję, że do momentu, kiedy to będą ogarniać, to ten Unreal Engine pięć będzie na tyle zoptymalizowany, że będzie działać tak jak trzeba, a nie, że będziemy musieli grać jak konsolowcy. Pfu, w trzydziestu, pfu, te nie, w sumie w trzydziestu F P S-ach. <laughs> Czy tam sześćdziesięciu F P S-ach, tylko rzeczywiście, żeby można było grać to płynnie na innym, na innym klatkarzu. No i jest, jest, jest tutaj, jest tutaj cinematikowo, jest tutaj bardzo mocno cinematikowo. No jestem ciekawy.